Mój dzisiejszy filmik filarowy, a musi być tradycja, że co tydzień jest felieton, będzie zupełnie lajtowy, będzie wesoły, dlatego że właśnie jest już taka nieformalna część spotkania filarowego w Parku Wilsona w Poznaniu. Nie wiem, czy mnie słychać, ale właśnie tak wygląda nasz wesoły tłum oraz, oraz Bezi. Wszyscy wokół Beziego są zgromadzeni. Były już pompki, był referat pani psycholog-seksuolog, która wpadła na chwilę. O, to jest Karolina, seksuolog, e, Boże, psycholog również. E, I, I co jeszcze było? I długo się fajnie ze sobą przestawialiśmy.
dwadzieścia dwa. Pięknie, góra. dwadzieścia trzy. dwadzieścia cztery. dwadzieścia pięć, proszę bardzo. dwadzieścia sześć. dwadzieścia siedem. dwadzieścia osiem. dwadzieścia dziewięć. I trzydzieści. Klasa. Pięknie. Gladiatorzy dalej w walce. trzydzieści jeden. trzydzieści dwa.
Dosyć długą, istotną częścią naszego spotkania było chodzenie po Poznaniu i szukanie najbliższej toalety, która znalazła się chyba, nie wiem, kilometr stąd na rynku Łazarskim. A tu jesteśmy w parku, Parku Wilsona. Kto wie, ten rozumie. E, ale generalnie fajnie było. E, no, dzisiaj, dzisiaj naprawdę na wesoło. O, a to, a to, e, jak on się nazywał? E, czy, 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 no i zapomniałem, jak się nazywał. A to Witeczek, o.
Na Discordzie coś się udzielacie?
No i dobrze. No.
Matka mała?
Na ma... Nie no, na, Mar na Malcie je walą też czasami.
Tak wygląda tył Beziego.
Jak Zorza była teraz, ale Zorza, pod...
Przód niestety już poszedł.
Zorza była mas...
A teraz cała ekipa idzie na ramen, bo, bo e, tu, o tu.
Mariano.
Mariano, Mariano właśnie nas zaprowadzi ładnie. Reszta ekipy jest już przed nami. Czyli stacjonarna część spotkania w Poznaniu skończyła się już o godzinie siedemnastej. O, skręcamy. Także po, pozdrawiamy społeczność Filara i będzie tylko lepiej. To żegnam na dziś i oby tylko było fajniej.